I kochani, jednym ze sponsorów jest ORLEN OIL na tych szpasach ciesielskich, cwortek, na targach ciesielskich i miło nam, już my witali, ale miło nam przedstawić panią Anitę Wierciok-Kaperek, dyrektora biura marketingowego ORLEN OIL. No. A pytanie jest proste, pani dyrektor, jakie produkty wytwarzacie dla przemysłu drzewnego? Oprócz tego, że wiadomo, że piły muszą chodzić na czymś, że maszyny muszą jeździć, ale co jeszcze poza tym?
Dla przemysłu drzewnego najważniejszym produktem jest właśnie Pilarol. To jest ten produkt, który tutaj możecie zobaczyć na scenie, dedykowany do pił spalinowych, ale no nie tylko takie produkty, bo również i do traktorów, i do kosiarek. Wszelkie produkty, które są środkami smarnymi, produkujemy właśnie w firmie ORLEN OIL. Firma z 25-letnim doświadczeniem, także produkty są bardzo sprawdzone, wysokiej jakości, polecamy tutaj wszystkim, bo każdy z Was na pewno potrzebuje tego typu środków.
Ci, co są zainteresowani różnego typu olejami, paliwami, no to pani dyrektor jest z nami, można bezpośrednio się zwrócić i jakiś kupon na targi ciesielskie na pewno będzie. A moi drodzy, korzystając z tego, pani dyrektor jest pierwszy raz, tak?
Tak.
Ale nie ostatni w Chochołowie.
<laughs> Mam nadzieję, że nie ostatni, bo bardzo mi się tutaj podoba. Wspaniała atmosfera, taka tak naprawdę swojska, ale bardzo życzliwi ludzie, którzy przychodzą do nas na stoisko. No a tak naprawdę to najbardziej to mi się podoba ten prowadzący, którego humor nie odpuszcza i rozbawia tutaj całe towarzystwo.
No mi pani się też podoba, no ale co z tego, jak stróż anioł jest tutaj.
<laughs> Nawet dwa.
O, nawet dwa anioły stróże. Proszę pozdrowić prezesa.
Na pewno pozdrowię, dziękuję.
No, my zaplusujemy i pani.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Także naprawdę stokrotne dzięki i czym chata bogata, cujcie się jak u sobie w doma.